Hej, witajcie, ja nazywam się Markez. Dzisiaj dosyć nietypowo, ponieważ zaczynam nowy cykl znaczy może nie poradników, tylko recenzji na temat serwerów Battlefielda 3. Z tego względu, że jakoś tak mnie to zawsze jakoś tak ciekawiło, jakie są na przykład najlepsze serwery w Polsce, a na przykład rzadko, rzadko w ogóle widzę takie poradniki, dlatego coś tam powinienem, dlatego postanowiłem coś tak nakręcić. Przede wszystkim ruszyłem najpopularniejszy serwer w Polsce chyba już. Jest to battlelog.pl z Rock and Rojo, czyli dwoma YouTubeowiczami, którzy kręcą oczywiście gameplay, jak tam vlogi, nie vlogi. Wszyscy ich znają, więc no są dosyć popularni w Polsce, no i z Battleloga, znaczy Battlelog im zasponsorował serwer. I dzisiaj postanowiłem go odwiedzić. Zrobiłem to pierwszy raz. Powiem wam szczerze, moje uczucia są raczej mieszane. Jest to tryb hardcore, ale nawet nie o to chodzi, ponieważ rozegrałem 3 rundy, żeby tak się mniej więcej rozegrać po tygodniowej przerwie, bo wczoraj jeszcze coś tam grałem, dzisiaj też zacząłem. No i co? Po kilku, przede wszystkim nie wszedłem na całą pełną mapę, jeśli chodzi o wielki podbój, na co to jest w ogóle Firestorm, czyli ten ogień z dupy, tak to jak to nazywam co najmniej. Kurwa, jak to się nazywa? Pustynna burza? Chuj wie. I podczas tej rundy jakoś tam coś tam się inaczej, to dopiero jakaś rozgrzewka, nienawidzę podbojów, jeśli chodzi o pojazdy. No i osiągnąłem wynik 7-9. Ale tutaj nie o to całkowicie chodzi. Patrzę na statystyki innych graczy. Ja tutaj chyba najmniej, znaczy tak w połowie rundy wszedłem, jak co mi się z tego orientuję po ilości ticketów. I powiem wam szczerze, na sam początek bardzo jestem zniesmaczony tym serwerem. Z tego względu, że poziom graczy, który jest tutaj, nie jest zbyt wysoki. Grywałem już na kilku serwerów na hardkorze, ale ten chyba jest jednym z najbardziej takich low-endowskich, czyli z jakiś taki niski poziom prezentuje sobą. Kolejna runda to był deathmatch na szczycie Demawędu. Kolejna zryta mapa na deathmatch. Byłem tutaj drugi. Król celowania, najlepszy szturmowiec, mniejsze o to. I trzecia, zaraz tutaj też opowiem o tych dwóch deathmatchach, bo to dwa leciały. I trzeci się włączał, kiedy chciałem zagrać następny. No i tutaj jestem już pierwszy. 18 do 12. Statystyki jakoś nie porażają mnie, ponieważ nienawidzę szczytu Demawędu, jeśli chodzi o deathmatch. Gorączkę jako tako lubię, ale powiem szczerze, jeśli ja potrafię osiągnąć w miarę pierwszą pozycję na tym serwerze, to no nie jest, to znaczy pierwszą pozycję, drugą tutaj, to nie jest jakoś, to jest dosyć już takie Jak to powiedzieć? Jest to raczej takie niebywałe, żebym ja osiągał pierwsze czy drugie miejsce na serwerze, ponieważ ja taki pro nie jestem, a na tym serwerze da się to osiągnąć. Dlaczego wszedłem na ten serwer? Ponieważ jest piątek, jest godzina 10, no prawie 11, grałem chyba od koło 10. Dlatego też myślałem, że ten poziom będzie troszeczkę wyższy, ponieważ dzieciaki myślałem, że będą w szkole, chociaż były dzieciaki na serwerze, chyba, tak mi się wydaje, co najmniej po tych komentarzach, co widziałem. I przede wszystkim nie są oni jakoś najlepsi, powiem wam szczerze, ponieważ myślałem, że troszeczkę ten serwer był praktycznie pełen, kiedy ja tutaj grałem. No i co się okazało, że mnóstwo ludzi, kurczę, ma problem z ogarnięciem w ogóle tego. Mi się wydaje, czyli co najmniej mi się z tego wydaje, że ludzie tutaj wchodzą na ten serwer z tego względu, że można tu spotkać Rocka i Roja. Ale jak patrzyłem na przykład po Rocka, tam gdzie Rock ostatnio grywa, w ogóle nie gra na swoim serwerze, czy to na serwerze sponsorowanym przez Battleloga. No ale zawsze jest pełen, dlatego wszedłem tutaj, bo chciałem pograć troszeczkę z Polakami. No i zobaczyłem ten serwer, pograłem 3 rundy, chciałem go ocenić, no i go oceniłem, no powiem szczerze, mix map jest bardzo z dupy, powiem szczerze, grałem 2 razy szczyt Mawendu i kiedy chciałem już kolejną jakąś mapkę się przyłączyć, to znowu leciał szczyt Mawendu na tym samym trybie, czyli deathmatch. A to już, no to dosyć już to jest troszeczkę tak nie halo, moim zdaniem. Kolejna sprawa, która mnie bardzo tutaj zniesmaczyła, to oprócz poziomu graczy, jakieś dziwne przecinki są, powiem wam szczerze. Nie wiem, czym spowodowane. Powiem wam szczerze, grałem dzisiaj na kilku serwerach, wczoraj grałem chyba na 2. I w żadnym wypadku nie miałem lagów. To jakiś ping miałem w miarę normalny, bo to chyba 37 pingu miałem, więc nie jakiś tam sporawy. Mam łącze 10 mega. Pingi jak na serwerach to jest mniej więcej tak od 25 do 60, jeśli chodzi o polskie czy niemieckie serwery. Na ruskie czy tam angielskie, no to już są troszeczkę wyższe te pingi, ponieważ no już odległość też jest znaczna. No ale powiem szczerze, no można tutaj naprawdę robić wszystko, co wam się podoba jawnie. Można grać snajperem, co jest na deathmatchu moim zdaniem całkowicie bez sensu. Tutaj jest mnóstwo snajperów, którzy się pojawili na tym deathmatchu. Co jest po prostu, no, raczej niespotykane na deathmatchach, gdzie jest mniej więcej jakaś administracja, jakieś zasady tutaj. No można wszystko robić, z mawami walić RPG i tak dalej, i tak dalej. Bardzo łatwo ubić oczywiście przeciwnie swojego misiaka, z tego względu, że po prostu jest tutaj hardcore, ale to nawet nie o to chodzi. Tylko po prostu czasem, moim zdaniem, małolaty, znaczy ilu ludzi, może nie małolaty, sorry, że tak powiedziałem, gracze, którzy grają od kilku czy tam, od kilku czy kilkunastu godzin, po prostu strzelają do swoich. Ja dostałem chyba 2 czy 3 razy od swojego. Całe szczęście ktoś tam mnie podniósł. Raz dostałem granatem.
Nie patrzą w ogóle na mapę, co się dzieje wokół nich, to jest po prostu czasem strzelają na pałę, żeby tylko było, no i to wszystko, dlatego nie polecam wam tego serwera. Owszem, jeśli chcecie spotkać swojego, oczywiście, swojego mentora, jakim jest Rock albo Rojo, możecie tu oczywiście spędzać czas, ale moim zdaniem są serwery, które są bardziej są po prostu lepsze. Powiem szczerze, ponieważ ja już grywam naprawdę na wielu serwerach, grałem w swoim życiu i powiem szczerze, to nie jest najlepszy serwer, na jakim grałem. <laughs> Jednak można go zaliczyć do jeden z najgorszych w Polsce, tak to mogę ująć. Ponieważ no, nikt tutaj praktycznie nic nie pilnuje, nie ma tu adminów, żadnych wotów, jak zobaczyłem. Co najmniej ja z tego co mi się orientuję, praktycznie żadnych możliwości jakiejś tam deskrypcji czy coś, czyli tam piszemy jakieś tam czy wywołanie jakiegoś tam polecenia, czyli typu rules, czyli zasady i tak dalej, i tak dalej. Po prostu tego na tym serwerze nie ma, dlatego no, ja go nie polecam. Jest to serwer, który nie jest dopracowany za bardzo. Mix map jest dosyć taki troszeczkę z dupy, ponieważ przeprawa, wielki podbój, szturmy, szturmy, nie wiem, bardzo mieszanka, która jest dosyć mnie nie bawi. Na przykład nie w ogóle nie na przykład widzę tutaj operacja Ognista Burza, o dokładnie, to szturm i później następny tryb to jest deathmatch, więc to całkowicie to jest z dupy moim zdaniem wzięte. Ale nie wiem, czy to jest błąd, ponieważ na przykład jak grałem tutaj, no na przykład były trzy razy deathmatche na szczycie dem eventu, więc nie wiem, czy powinien się tym wzorować. Ale mniejsza o to. Jest to pierwsza taka recenzja jednego z serwerów w Polsce. IP oczywiście możecie znajdziecie w podpisie, jak i nazwę, no w ogóle link do tego serwera. Jeśli będziecie chcieli tu coś odwiedzić, zapraszam. Ale mnie zazwyczaj tutaj nie zobaczycie, dlatego jeśli chcecie, zagrajcie sobie, może Rock czy Rojo przyjdzie któregoś pięknego razu, ale ja powiem wam szczerze, któregoś pięknego razu nakręcę z jeden z lepszych serwerów w Polsce, który naprawdę tam spędziłem kilka fajnych chwil z moimi znajomymi, no i co? Trzymajcie się, na razie. Moja ocena tego serwera w skali 1.6, jak to w szkole bywa, jest to 3 na 6, ponieważ, jak wcześniej mówiłem, poziom graczy jest dosyć niski, ponieważ większość tutaj to ale ma nisko levelowcy, którzy kochają Rocka i Roya. Kolejna rzecz to jest mix map, który jest do dupy. I trzecia rzecz, że nie ma tutaj żadnej administracji, można robić, co ci się jawnie podoba. No i cóż, dlatego jest taka niska ocena moim zdaniem. No i dosyć jakieś są takie przycinki, nie wiem, czy to tylko u mnie, czy nie. Dobra, trzymajcie się, na razie.